Dzień dobry Państwu. Inwestycją, którą żeśmy tutaj zrealizowali, inwestycja ta ma nam pomóc popatrzeć w najbliższą przyszłość, która jest związana z dość burzliwym rozwojem technologicznym. Obserwujemy, że wszystko, co się do dzisiaj produkuje i metoda, w jaki sposób się produkuje, za chwilę już będzie mniej aktualna. Do tego potrzebne są oczywiście zasoby przede wszystkim ludzkie, ale żeby ludzie mogli się rozwijać, ci absolwenci młodzi, którzy skończyli studia, muszą mieć możliwości. No i oczywiście klientów, bo wiadomo, że najlepiej jak się coś robi dla kogoś, ma się jakiś cel.
Współpracujemy z firmą HTM bodajże od 2014 roku. Współpraca rozpoczęła się od zakupu dwóch maszyn. Było to centrum frezarskie Jazda PX30 i duże dwuwrzecionowe centrum tokarskie Okuma 2A 2SP. My jako producent narzędzi specjalistycznych, diamentowych i nie tylko węglikowych do obróbki materiałów żelaznych, nieżelaznych, rozpoczęliśmy tym samym współpracę z HTM-em na zasadzie dostarczania naszych rozwiązań obróbczych, narzędziowych dla klientów HTM-u, którzy są zainteresowani, kupują bądź instalują u siebie nowe bądź istniejące maszyny do obróbki materiałów.
Witam w imieniu firmy Schunk oraz wszystkich partnerów High Technology Machines. Mam dzisiaj zaszczyt brać udział w wielkiej inauguracji pierwszego Centrum Badawczo-Rozwojowego w Polsce i myślę, że jednego z większych w Europie. Większość partnerów, którzy biorą w dzisiejszej inauguracji udział, są to nasi wspólni klienci. Działamy na tym samym rynku, mamy wspólny interes i ten sukces HTM-u to jest również sukces nasz i to jest też fakt, że polskie firmy, firmy pracujące w Polsce rozwijają się w dużym tempie i to, co obserwujemy od wielu lat pracując z tą firmą, to jest niesamowity zespół pracowników, to jest jeden zespół, to jest jedna wielka rodzina. Taką energię przekazuje nam jako partnerom.
I może podsumowując to wszystko powiem to, że szefów można oceniać pod względem, jakie stawiają wymagania, jak kierują, ale również tak, jak inspirują. Chciałbym podziękować w imieniu własnym i wszystkich partnerów panu Adamowi Węgrzynowi za to, że stawia tą poprzeczkę coraz wyżej, inspiruje nas wszystkich do jeszcze lepszej pracy i osiągania podobnych sukcesów, jakim jest dzisiejsze Centrum Badawczo-Rozwojowe. Dziękuję.
My jesteśmy powiązani, połączeni z tą technologią obróbczą z rynkiem światowym. No, też powiedzieć, że Japończycy, prawda? Można dzisiaj powiedzieć, że też, że wiemy dokładnie, co się produkuje, w jaki sposób się produkuje, no i oczywiście, gdzie są problemy. No i te nasze zasoby, które tutaj mamy, ta nasza inwestycja ma służyć na celu rozwiązywaniu tych problemów.